Metrów długa, 20 metrów szeroka, pod standard samochodów ciężarowych. Ona jest nawadniana, system odzyskiwania tej wody. Naturalny układ lotniska jest taki, że w kierunku tutaj prawym woda spływa, tam mamy porobione specjalne akodreny, studnia i to jest ta woda z powrotem trafia do obiegu. Powstrzymam już nawodnienie. Teraz panowie, wyszliśmy troszkę dalej niż jest rozporządzenie ministra infrastruktury. Stworzyliśmy system tak zwanych kurtyn wodnych. Na czym polega kurtyna wodna, to wam pokażę. Zobaczcie. Pojazd najeżdża z pewną prędkością 50-60 km na płytę poślizgową. Następuje wystrzelenie takich kurtyn i zobaczcie, to jest kurtyna wodna i wtedy trzeba wykonać manewr albo ominięcia, albo zahamowania, w zależności od tego, co jest szkolone, czy hamowanie na śliskim awaryjne, czy manewr ominięcia. Widzicie jedną taką samodzielną, która wyskoczyła, to jest tak zwana znacznikowa, czyli trzeba się zmieścić tirem z powrotem, bo było to robione wszystko pod kategorię tą ciężką dla takiego awaryjnego ominięcia. Również to samo jest na płycie prostokątnej. Tu kolejna kurtyna to jest z lewej strony. Również takie kurtyny wodne wyposażona jest tutaj nasza płyta poślizgowa w formie pierścienia. To też jest taki element, że nagle przed kursantem wyskakują, to ta woda, wtedy należy wykonać awaryjne hamowanie przed tym, bo jeśli się nie uda, to się po prostu tylko wiesza. Warunki tutaj na tym obiekcie są takie, że można pośmiało pochwalić się tym, że to jest najnowocześniejszy obiekt tego typu w kraju, więc będziecie mieli możliwość tutaj zobaczenia, jak się na tym jeździ, jak jest naprawdę ślisko. Do waszej dyspozycji jeszcze będziemy mieli taki radar, który pokaże wam, bo są pewne elementy do wykonania podczas zdawania na egzamin na instruktora techniki jazdy, między innymi hamowanie w łuku przy 50. Zobaczycie, jak ciężko wyhamować przy 50 km bez systemów, czyli samochodem, który nie ma ABS-u. Kiedy blokują się te koła i trzeba w odpowiednim momencie zastąpić po prostu własną nogą system ABS-u. Tu są nasi instruktorzy. To są naprawdę bardzo dobrzy instruktorzy techniki jazdy, więc już zapraszam kolejnych Państwa.
Ja mówię, na etapie mnie nie interesowało, tylko technikę.
Samochody srebrne mają wyłączone systemy ABS, czyli one idą na płyty poślizgowe, ponieważ ćwiczymy na płytach poślizgowych bez tych.